Cześć, witajcie, z tej strony Michał. W dzisiejszym odcinku prezentuję wam save, który miał być, już mówiłem wam, zapowiadałem wam wczoraj. Przepraszam też, że film wyszedł tak późnej godzinie wczoraj, że o drugiej, bo raz internet miał sobie, wrzucałem to wcześniej, żeby było na piątek, a wyszło na sobotę. Nie wiem, zobaczymy zaraz, bo jeszcze nie patrzyłem. No i się zaczynamy sobie polską serią. Ja tam już prace jakieś polowe wykonywałem, tutaj ogarniałem to drzewa, jakbym dzisiaj o tych drzewach nie odkrył, to by tak nie wyglądało, by było bez tych drzew. Tak samo klony odkryłem dzisiaj parę innych drzew, no to jest piękne. No a co, mamy tutaj takiego, no i co, no zaczynamy. No mamy ogrodzone tutaj wszystko tak ciekawie, tam stoi jeszcze ciągnik, bo będziemy dzisiaj sobie siali nim. Dwie belki, trawę kupioną sąsiada oraz słomy, jedna stoi sobie na naszym terenie, czyli że tu. Beczkowóz taki, powiem wam, że jak przeglądałem sobie serię po tamtym filmie, to dopiero, że chciałem na ten save, żeby coś tam jeszcze podopracowywać, a wlazłem w końcu i co i to znalazłem. Nie wstawiłem, bo to miał być inny. Trzy krowy mamy, posiadam na swoim gospodarstwie. Trzy krowy po 19 miesięcy. Belka, tunel, w którym są pomidorki. Gdyby ktoś mi nie wierzy, to beczki jakieś tu są, jakieś krzaki tu sobie za nimi rosną, tam drzewka. Tu buty jakieś, tu wiaderko jest, tu to do przenoszenia tych rzeczy. Tu jeszcze jakieś drzewa takie pod domem opary, te lekko się opiera o dom. Tu kolejny krzaczek, tu coś drzewo nasięte, tutaj myjka, karszera, kurki. Kurek mamy 40, czyli że maksymalną ilość, bo oni się rozmnażają bardzo szybko. Gruber, no i ciągnik ruski. Z tą kabiną LEDy. Tu mamy zboże, bo tym czymś się muszę karmić, bo na razie nie mam jeszcze swoich rzeczy. Jakiś motorek taki, nie wiem jak to nazwać, nie kojarzę takiego drzewa, jakieś tutaj znowu coś rośnie. Co znowu można po takie powiedzieć, pomieszczenie gospodarcze. Czyli że tak, jakieś opryski, to są to coś do zaprawiania, to beczka do ten do jej zaprawiania tego, że ono tak stoi, bo tak. Tu worek do zboża, to kolejna trzydziestka, tu worki są ze zbożem lub z czymkolwiek nawoz, lejek, co tu mam, sadzarkę, bo my nowa talerzówka, to też świeżo kupione, pługi. I chciałem pamiętać na temat tej trzydziestek, że nie wiem, albo chcecie, napiszcie w komentarzach, którą miałbym sprzedać, jak wyjdzie, jak Ursus 360, bo to tu miałem plan kupić ewentualnie 360, jak ta seria będzie nagrywana i to tyle. Jeżeli wyjdzie w ogóle. No to co, kolejny pielnik, drzewo sobie przywiozłem, zaraz wam pokażę, co się narobiło, dlaczego. Skrzynki to jakieś mam porozkładane, ławeczka, kubka barwnika, far z M66S.
Drabiny jakieś takie porzucone, tam taczkę z drzewem naciętym. Drabinka to jakieś, no wiecie, jakaś łopata, znowu pługi dwójki po odmalowaniu z krzaków wyciągnięte. Kosiarka Meduza Z070. Jak to się nazywa? To do obornika i do bel, które też, bo coś się da właśnie tam te belki mam, co muszę czymś przewozić, to sobie jakieś takie coś kupiłem do obornika. To jakieś krzaki, to znowu jakieś drzewa rosną, które coś tam, jakieś takie ale owocki rosną. To można też się wziąć sobie uskumnąć. Co tutaj jest? Przyczepa D44. Ładowność 3, na 3,5 tony dopuszczalna, ale tam tyle wejdzie. Jak to się nazywa? Bolko Z600, Z643. Wóz jakiś taki stara przyczepa konna. Nie wiem, jak to nazwać, no taka ala przyczepka starego typu drewniana do przerobienia do traktora. Obrony trójeczki przystosowane. A wam powiem zaraz, o co chodzi. Co to za? Wikol, czy jakoś tak? Prasa Fara, Apcha, czy jakoś tak. No i może wam opowiadam, o co chodzi. Mamy kultywator tam na starcie przy ruskim podpiętym, zaraz wam go plecy pokażę. I mamy brony. Brony służą ewentualnie tylko i wyłącznie do tego bronowania. A takie rzeczy jak na przykład siewnik, który, znaczy <laughs> siewnik, gruber tutaj taki, służy nam do ewentualnie gruberowania, talerzówka, talerzowanie, pług. No mam wytłumaczę parę zeszyt później. Tej praca ta, tutaj w tym garażu się nic nie znajduje, to jest puste, to był kiedyś pobudowany, jakby coś było kupione. Dwukółka, tam jakiś sobie regałek stoi, tam jeszcze jakaś szafka, która nie odjeżdża. Co? No jakiś mauser taki do podlewania, bo jak się wiecie, tam beczka, tu ławeczka, jakiś krzaczek i jakiś lauf. Oprys, znaczy rozrzutnik taki też wyszedł ostatnio, to też go co wstawiłem z tym hakiem, żeby można ciągać było coś jeszcze. Tutaj mam do poskładania, bo tam gdzieś u góry sobie jakoś tak zrobiłem, że tam niby zboże idzie. Trzeba, wiecie, to rozłożyć, bo to już jest przewiezione. No. Co jeszcze tu mamy? No w sumie to mamy tak. To do cięcia drewna, opryskiwacz na paletak, dwa zbiorniki nawozu, no raz takie coś ze złomu, co ziemię przetrząsa, czy jakoś tak.
Oraz jeszcze tu posiadam 330. To jest ta oryginalna ze startu oraz jeszcze taką ze krzaków wyciągniętą, odremontowaną, co tam jest na polu. Chyba w sumie sobie nie będę zamykał, bo tam jest mało. To jakieś stare, to wiecie, jakieś pola takie w drzewach, to wszystko fajnie wygląda. Ale to mamy kawałek łąki bardzo mały, więc trzeba będzie to upiększyć. Drzewo jest do zabrania, bo to widzicie runęło, co tutaj sąsiadowi wybrałem ten czubek już widzicie, bo był naszykowany, obcięte, gałęzie powynoszone. Trzeba będzie to zabrać. Lasek jakiś kawałek, to też by się przydało przynajmniej dotąd wyciąć, żeby to była jeszcze ładna łąka. A ja co, wsiadam i dalej jedziemy siać. Też wam powiem coś na temat tej serii. O, to jest mała część na razie, bo po prostu ja tu będę chciał <coughs> jeszcze może jakiś PGR-ek zrobić. No nie patrzę na stan konta, bo konto to jest głównie takie przeznaczone, bo to głównie to będzie pokazowe gospodarstwo albo takie prace, na które ja wykonuję tylko na jednym. Bo w ogóle to nie będzie więcej gospodarstw. Zobaczę, bo różne mam plany w głowie na tę serię. To jest na razie początek, żeby wam obiecałem, że wam nagram jeszcze jutro, to dzisiaj tak plan mi poprzychodziło, ale mówię, że wam nagram, żeby nie było, że nie obiecywałem. Będzie ta jeszcze dwie, trzy serie na razie, żeby były naprzemiennie, na razie popróbować coś. Teraz będzie z tej trzeciej nagrywany na... Albo na dwóch, nie wiem. Na razie na dwóch się będziemy kręcić, bo teraz tak. Na tej farmie dzisiaj mam planuję jeszcze nagrać, o tu jeszcze raz nie widzicie drzewa, żeśmy też chcieli jedno, tylko że tam czubek utknąć, to jest ciężko, ale się trzyma jakoś, dopóki nie spadnie, to na razie niech tak sobie będzie. Tutaj sobie coś jem, owiec na tym polu. I to zaraz skończę. I wam powiem, że muszę coś patrzeć za łąką, bo jest krucho. Jeżeli chodzi o to, że mamy te krowy trzy, ale to potrzebuje jeść, a my nie mamy co bardzo im dać. Tutaj troszeczkę będzie do dopisika. Bo to wiecie... <coughs> Przepraszam, zakaszlam mi gardło, zasychanie, mam co popić. Ja wam to skończę nagrywać. I co? Ten save jest głównie nagrywany na to, że po prostu chcę wam pokazać, jak tutaj jakbym uważał takie save'y. No po prostu moje gospodarstwo. Rejestrację nie patrzę na niektórych silników, bo po prostu różne są rejestracje i będę chciał je myślę przerejestrować na różną. Dużo się to będzie przejawiało o rejestracji OSA albo L. No i nie będę kończył tego.
Oczywiście sobie zaraz będę kończył sianie i w sumie będziemy mogli zaraz przejść do ruskiego, odpiąć mu gruber i wziąć jakiś brony, znaczy się, ale to wiecie chwilę zajmie, bo tam widzieliście, one są zawalone na końcu. Ale to będzie chciał zasiać je albo nawozem, jeszcze mogliśmy to w sumie później przewieźć. Nie wiem, napiszę, czy lepiej będzie wam się pracowało z kabiną, zobaczycie, bo jechać z tej 30, bo ja sobie to postanowiłem wziąć. Też to, że z odpalonymi światłami, ale to po prostu jest mi ciężko widzieć troszeczkę w tych krzakach, bo jak widzicie sobie wyłączę, to widzicie, jest ciężko coś dopatrzyć, że jest tutaj minimalna różnica. Sobie tak będę musiał przejechać, bo tu jeszcze widzicie jakieś drzewa były kiedyś wycinane. A już mało procent w sumie zostało, to teraz trzeba będzie jechać dotankować, to znaczy dorzucić Boże dotankować, dowalić sobie troszeczkę tego. No bo nie będę tam kończył, na razie pojadę sobie coś dorzucić, bo już powiem wam, że bardzo mało. Mam dosłownie 3 litry z 85. To dwa worki wchodzą tylko do tego silnika. No i tam na przykład gdzie tam mam tylko tyle, że i jak sorry, ale będziemy musieli mieć przedłużone, bo ja wam to nagrałem co chwilę, a kamera mi się co chwilę wyłącza, więc teraz się na nią cały czas patrzę i na obraz. Po prostu mnie to irytuje, że ty coś nagrywasz, coś mówisz, a ci się kamera wyłączyła. Ja to teraz będę musiał jakiś inny program w ogóle będę musiał poszukać dzisiaj. Do montowania, żeby wam, jak mówiliście, żeby to czarne tło wam nie wychodziło, ale nie wiem dlaczego to tak wychodzi. Dzisiaj jeszcze musicie niestety przeżyć na tym programie. No sorry bardzo, ale po prostu no wkurzyło mnie to troszkę, że ja to sobie coś nagrywam, ale mi się wyłącza i się patrzy nagle na kamerę, ile mam minut, a tu pokazuje, że aby ten nagrać, musi kliknąć dalej i po prostu kamera się wyłącza. No ale wiecie, to już zaraz myślę, że będziemy mieli całe siebie zakończone, bo tam chciałem wam trochę zasiać.
Dlaczego teraz tak. Tu w kolejnym odcinku będziemy mieli koszenie. Z czego na tamtym serwie to będziemy mieli koszenie chyba już zboż pierwsze. Bo ja tam muszę coś zobaczyć, bo znowu mi save'a wykroczyła, jak chciałem po prostu przebrać, chciałem się pospać, jak kliknąłem jak gdyby przebranie i się gdy cała gra skraszowała znowu. I jak gdyby będę chciał tam przędzalnię postawiłem, albo już nie wiem, czy ta jest ta, po prostu wam będę się chciał teraz bawić tam. No a przebudowa już jest zrobiona, więc sobie zobaczycie efekt końcowy. Nie to już. Tak kawałek po swoim, ale teraz chciałem już. A tu znowu różnik, będę musiał tam przestawić skądś. Przytam Druskiego. I że właśnie mamy 12 minutę jeszcze i już mam po prostu... Bo ja wam nagrywałem jeszcze tak krótko i się wyłączyło wcześniej i... Kiedy ja zacząłem rejestrację, to muszę w ogóle inaczej ogarnąć jeszcze. Boże, jeszcze o to mi się zahaczyło. Tam jest taki mały kawałek płotka takiego małego daleko. Sobie się pomiędzy ziemniakami jadę. Poczekajcie. Dobra, robi nam tak, jak ja chcę. I to sobie lecimy i będziemy... Zaraz sobie jeszcze później sobie poza odcinkiem nawóz nawiozę i to będzie tyle. A co nie wiem, jeszcze się zastanawiam nad tym gospodarstwem, więc powiem wam w kolejnym odcinku, czy to będę chciał robić, czy mi się będzie chciał, czy nie. Dobra, już dojeżdżamy do końca sobie. I zaraz będziemy musieli się nawracać. No i co? Lecimy sobie dalej tędy. Teraz muszę to światełko odpalić, bo nic nie widzę znowu.
Właśnie wiecie, sobie lecimy. No to w miarę było realistyczne. Jeszcze teraz sprawdzę, czy to mi się usuwa, czy normalnie mi się robi. Nie, no rośnie, wiesz, 42% nawierzenia. No i troszeczkę trzeba będzie dać w przyszłym roku. Teraz to w ogóle jest, tutaj wam mówię, jak to będzie. Talerzowanie, kultywatorowanie, orka i bronowanie. No to wiecie, jest. Tu mamy chyba 14 czy 15 już minutę, nie wiem, bo się gubię. Sorry z tym problemem, no się starałem bez cięć teraz robić te filmy jak najlepiej, ale po prostu to wiecie, to jest takie, że chcesz, ale nie możesz. I tamta seria to też wam powiem, że coraz gorsze się zaczyna robić. Ta największa z dwóch powodów, bo tak mi gra już tam zaczyna lagować, a tam wiecie, i dużo jesteśmy na plusie, bo tam już dużo rzeczy mamy pogarniane, bo tam już 130 coś godzin już jest. No i teraz cały czas, a wiecie, planowanie jeszcze na odcinku mi się wydaje, że uda nam się zrobić. I to sobie bronujemy elegancko. Teraz codziennie będziecie mieli filmy, albo jeden dzień później nie będziecie mieli, bo jeszcze tak wam dzisiaj nagrywam, to jest na jutro, a jutro wam nagrywam na poniedziałek. A później w poniedziałek wam nagrywam na wtorek, żeby będziecie mieli cały czas o jeden więc ja nie wiem, jak tą serię wy odbieracie. Wam znowu sobie na noc i żeby znowu wyszło wam drogi, żeby was powtórzyć troszeczkę na tym kanale, ale nie. No sobie dalej lecimy, bronujemy. Jak ja skończę tutaj, nawiozę sobie to i coś, to albo z tym drzewem sobie pobawię się, albo przejdę na kolejnego save'a i będę tam patrzył, co tam jeszcze jest do ogarnięcia. I może bym zaczął po prostu, bo ja nie wiem, co mam do roboty, tak to. To już widzicie, o, cyk. No, z pierwszej kamery troszeczkę. Takie lepiej, no nie wiem, ja tak się staram bardziej tą serię, że tak na bazie reala, że gdyby wiecie, po kon to trzeba zawsze zabronować, bo przecież to no dobrze zasieje. Cyk, już dalej. Bez chyba poprzeczniaka sobie to wytnijmy. To jest do dupy, że tam nie ma, wiecie, jakiegoś dojazdu normalnego. To trzeba po tych minekach się przycinać albo trochę w pole. No tak właśnie.
Co ja tak się wszystkie zapatrzyłem. Dobra, lecimy. Cyk. Zaraz skończę. Jeszcze coś coś zjem, powiem. Więc sobie to skończę przynajmniej brutalnie. No i znowu widzieliście właśnie. Lecimy dalej. No co chciałem powiedzieć. A cyk i pyk. Lecimy, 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 lecimy. Cyk. No i skończyłem bronowanie, ja sobie polecę brony, ale dwa obstawię, jeszcze wam pokażę. Nie wiecie, co mnie irytuje? No. Ja się popniękę właśnie przed chwilą. Że się jeszcze tam pytał, a powiem, czy bym chciał mu to odsprzedać. To. Tak się mnie pyta, i co będziesz to sprzedawał, bo jak chętnie bym sobie to wziął. Nie ten odbierek, tylko taki tamten, co tam mieszka. Mówię, że nie, ja tego będę sobie zabierał, kiedy chcę. No jeszcze wiecie, przydałoby się dzisiaj zabrać, bo on w nocy to przylecieć może i ci kiedyś zarąbać. Jak widzicie, tu nie ma jakiegoś zajazdu, więc trzeba przez przód się fatygować. No dobrze, są trójki, a nie czwórki. I teraz właśnie trzeba jakoś to ogarnąć. 18 minutę mamy lub 19. Sobie się to jeszcze by obstawiali. Na odcinku przynajmniej jeszcze żeśmy zabronowali, to jeszcze pająka byśmy sobie wstawili. Gruber postawiłem sobie tutaj pomiędzy bramą a tymi. Tak sobie pod skosem go sobie dajmy. Wiecie, że góra tam jest szkoda, że ta dziura, bo tylko tu jest wybetonowane. Czy sobie weźmy tylko sobie kultywator, tam przewieźmy. Mam jakieś kurki, tam stoją. Mieć kurkę właściwie raz będzie.
Czy pytajcie, co za dźwięki, to ta korbka się tak kręciła. Ona się musi odkręcić, dopiero później możemy. Cyk. I teraz nam dobrego sobie nim wiedźmy. Gdzieś tu obstawił. O matko, już mamy 20 minutę. Lub 21. No to co, ja jeszcze z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku na naszym kanale. Już myślę, że z serii tamtej pokażę wam w końcu, jak wyszło to gospodarstwo. Albo widzimy się na innej serii, całkiem nie na tamtej, aż na jednej. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Oczywiście ta seria to będzie trwała. Jak chcę, żeby ona jak najdłużej była. Ja sobie obstawiam tutaj sobie ten nasz perpy. Siewnik odepnę. Podepnijmy sobie lek pod niego i ja sobie później pojadę już nawozić poza odcineczkiem. Żeby was już głowy nie zawracać, bo to jest niedziela. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się już myślę z tamtej serii, może wam nagram albo z innej. Takim pięknym akcentem się z wami żegnam. Na razie, ja to montuję już.